Zawodnik, trener, a teraz znowu organizator, czyli Karol Zyra. No i przed nami Sparta osiem, dziewiątego grudnia, po raz kolejny w Baranowie, ale jak dobrze kojarzę, po raz pierwszy w klatce Baranów przywita zawodników M M A. Jeżeli się mylę, to mnie popraw. No i właśnie, z czego się spodziewamy tak naprawdę, ile tych pojedynków mamy zaplanowanych na ten moment, no i kto wystąpi?
Witam serdecznie. Na chwilę obecną mamy zaplanowane dziesięć pojedynków, cztery karty wstępnej, sześć karty głównej. Będzie boks, będzie K jeden, będzie M M A. Tak jak to zawsze na Sparcie było, że były wszystkie możliwe formuły. I dodatkowo w tym roku będzie pierwszy raz w Baranowie oczywiście klatka, czyli oktagon. No tutaj zaczęliśmy to wszystko, no i fajnie, że wróciliśmy z powrotem w rodzinne strony, tak, bo ja stąd pochodzę, tutaj teraz też prowadzę zajęcia w swojej miejscowości, skąd pochodzę. Cieszy mnie bardzo, że mogę promować swój region, jeśli chodzi o sztuki walki. Jeśli chodzi o zespoły, no to będą z naszych okolicznych regionów Mława, Przasnysz, Ciechanów, Ostrołęka, Wyszków, to także mówię, będą bardzo, bardzo dobre walki. Zapraszamy serdecznie.
No właśnie, natomiast jeszcze chciałbym Cię tutaj dopytać, gmina Baranowo, dumny partner tej imprezy, tutaj wielki baner za Tobą, lokalne władze, jak rozumiem, wspierają.
Jak najbardziej tutaj mogę się poszczycić tylko takimi władzami. Bardzo chętnie biorą udział w promowaniu sportu. W każdym bądź razie no ja stąd pochodzę, tak, to więc siłą rzeczy idzie swoja osoba do, do urzędu, załatwia. Nie jestem obcy stąd, więc szybciej takie rzeczy można załatwić. No ale nie mogę powiedzieć, tu gmina bardzo dobrze mnie wspiera. Jesteśmy w bardzo przepięknym obiekcie, w którym odbędzie się gala i mam nadzieję, że nie ostatnia jeszcze.
No właśnie, natomiast e, Twój klub, e, M K S W Warrior Team, e, tutaj trenujecie, tutaj trenujecie, czy sala jest gdzieś indziej?
Nie, sala jest w miejscowości obok, tam mamy na stałe rozłożone maty. Tutaj będziemy organizowali tylko i wyłącznie galę sportu walki.
No właśnie, natomiast Twój klub, Twoi zawodnicy, e, to zobaczymy ich tutaj, jak dobrze pamiętam, chyba czterech bądź więcej, bo tak tylko zerknąłem na tą rozpiskę, którą dzisiaj pokazałeś. No i właśnie, kogo zobaczymy z Twoich zawodników, no a kogo zabraknie, na kogo tutaj bardzo liczono?
Na pewno nie pojawi się Bartosz Dowiński, gdyż no, pod koniec listopada kończy dwadzieścia jeden lat i będzie miał możliwość bicia się na M M A Polska już w seniorach. Jeśli wygra, powtórzy znowu pierwsze miejsce, to będzie miał szansę wejść do kadry Polski. Dlatego no, nie zobaczymy go tutaj na walce. Będzie Wojciech Stępień, Klaudiusz Cichocki, i Jarosław Niedźwiecki. Trzech no, utalentowanych zawodników. Klaudiusz będzie się bił w formule K jeden z racji tego, że półtora roku temu miał jeszcze, miał kontuzję kolana, miał operację, więc jako trener boję się jeszcze, żeby wpuścić go w M M A, ale cały czas pod to się przygotowujemy. Wojciech Stępień i Jarosław Niedźwiecki stoczą pojedynki M M A z zawodnikami z Bambero Team Wyszków. Na pewno zostawią serducho w oktagonie.
Słuchaj, do Sparty wraca po wielu latach, no właśnie, wspomniany przez Ciebie Jarek Niedźwiecki, Robert Wróblewski, pamiętam jeszcze tych zawodników, oni walczyli na tych samych galach, na których Ty walczyłeś, więc rozumiem, że po nich spodziewamy się tak naprawdę najwięcej, tak? Po nich oczekujemy, że jako najbardziej doświadczeni pokażą największą klasę, chociaż nie są w walce wieczoru.
E, tak, tak. No, na chwilę obecną walka wieczoru jeszcze stoi pod znakiem zapytania. Najprawdopodobniej jeden z dwóch zawodników, Robert Wróblewski bądź Michał Gut, e, będą mieli szansę bicia się w walce wieczoru. E, ja też biłem się na, na swoich galach, można powiedzieć, tak, bo e, wtedy pomagał jeszcze mi brat w przygotowaniach. E, no niestety moja ostatnia walka zakończyła się porażką z tego względu, że no, ciężko jest pogodzić i przygotowywania do gali, i samą organizację, więc tym razem zajmuję się tylko i wyłącznie organizacją. Dbam o to, żeby zawodnicy wszyscy mieli zapewnione dosłownie wszystko w przygotowaniach. No i żeby cała impreza miała ten, tą medialną otoczkę, żeby wszystko było podopinane na ostatni guzik, tak? Żeby ten kibic, który przyjdzie, był zadowolony z, ze spektaklu, ze spektaklu, który obejrzy.
Właśnie, a propos tego kibica, bilety już są dostępne, jak to będzie w ogóle wyglądać, gdzie będą punkty dystrybucji, jeżeli jeszcze nie są?
To znaczy jeszcze ścisło nie są określone. E, najprawdopodobniej za tydzień e, będą już bilety w sprzedaży. Dwa tygodnie przed galą. Będą na pewno w sprzedaży u trenerów i u zawodników, więc tutaj proszę bardzo e, zwracać się w, pre, w pierwszej kolejności do trenerów i do zawodników, a też obserwować nas, nasze social media. Na, na stronie klubu będzie podane, będą podane miejsca, gdzie będzie można zakupić bilety.
No właśnie, Karol, wspominałeś o tej walce z Dominikiem Jusisem, walce, którą przegrałeś, no i wtedy tak naprawdę wy we dwóch zginęliście z tego horyzontu, to już dużo lat, ty byłeś zawodnikiem Fenu, później gdzieś tam rozmawialiśmy, wiem, że gdzieś tam miałeś propozycję, żeby wskakiwać na późniejsze zastępstwa, natomiast no właśnie, ta przerwa twoja bardzo długa, już skończyła się, już powoli myślisz o powrocie, czy już bardziej trenerka?
To znaczy tak, rękawic na kołek nie odwiesiłem, <laughs> że tak powiem. Gdzieś chodzi cały czas rewanż Czy z Dominikiem, czy później z Sobiechem. No Sobiech teraz walczy w K S W, to także to musiał, musiałbym naprawdę poświęcić się tylko temu. Na pewno gdzieś jeszcze chęć walki została i to mogę obiecać, że na pewno jeszcze kibice mnie zobaczą w, w oktagonie, że będę chciał stoczyć walkę, jedną bądź dwie. A na chwilę obecną trenerka i życie prywatne, jestem ojcem dumnym z tego. Moja córka też jest dzisiaj tutaj ze mną, więc na chwilę obecną ojciec i trener, ale zawodnik w sercu jak najbardziej. Jeszcze mnie zobaczycie.
Sparta osiem, czyli wielki powrót organizacji, którą, tak jak właśnie wspominałeś, budowaliście razem z bratem Danielem. No właśnie, pytanie, to jest sprawdzenie rynku, powrót taki z jedną galą, zobaczenie, ile to jest pracy, przypomnienie sobie właściwie, ile to jest pracy nerwów zachodu, czy gdzieś tam jest jakiś bardziej długofalowy plan na to, żeby ta Sparta już na stałe się wpisała w kalendarz polskich imprez.
To znaczy tak, na pewno wpiszę się częściej niż raz do roku. Mamy w planie, żeby następną zrobić w maju, też tutaj w tym samym miejscu. I chcę, żeby to były, były cykliczne spotkania, może gdzieś liga w międzyczasie. Na chwilę obecną skupiamy się na wydarzeniu grudniowym, ale z zamierzeniem, że to będą cykliczne spotkania. No i chyba że wyskoczy znowu jakaś pandemia czy choroba przez media uznawana za szkodliwą i niebezpieczną. No i trzeba będzie ze względu na obowiązujące prawa odwołać imprezę, tak jak to było dwa lata temu. No dwa lata temu, tak, więc mam nadzieję, że, że teraz czegoś takiego nie będzie.
No to tak, Sparta osiem mamy już za sobą. Ja chciałbym jeszcze dopytać w ogóle o wątek M M A Polska, bo to jest, że tak powiem, w tej chwili taki na w tym sporcie amatorskim bardzo gorący temat. Tu wielu zawodników, którzy walczyło, tak, Dominik Grenda, który jest dziś planowany na walkę wieczoru, ale nie wiadomo, czy zawalczy. No właśnie, powiedz, to jest, ty masz już tam swoich zawodników, zawodników, którzy mają medale, jeżeli chodzi o imprezy krajowe. W tej chwili jak byś to porównał tak naprawdę między Almą a M M A Polska? Tutaj wiadomo, startować warto i tutaj, i tutaj, tak? No bo startów nigdy za dużo, natomiast M M A Polska wniosło tą nową jakość, tak jak wszyscy mówią?
Moim zdaniem nie chcę tutaj nikogo faworyzować. Dla mnie ważne jest, że zawodnicy mają się gdzie bić, mają się gdzie sprawdzać. Może bardziej tutaj koszta jakby się zmniejszyły udziału takiego zawodnika, tak, bo nikt nie widzi z boku, że ten zawodnik musi zapłacić, żeby czasami dostać po łbie. Bo są potrzebne badania jakieś wpisowe, tak, to tutaj jeśli chodzi o to, to organizacje mogłyby zmniejszyć te pieniążki wpisowe, żeby więcej zawodników mogłoby, żeby ich było stać trenować i, i, i sprawdzać się. A jeśli chodzi o porównanie, i tu, i tu jest wysoki poziom. Wydaje mi się, że zawodnicy i kluby biorący udział w zawodach, czy to Alma, czy M M A Polska, po prostu dopasowują sobie terminy i jadą tam, gdzie mają bliżej i, i, i większa rywalizacja będzie. A na chwilę obecną M M A Polska to młoda organizacja, Alma już jest od lat. Czas pokaże.
Właśnie, wspomniałeś o tych zawodnikach kadrowych. Masz już gdzieś tam swoje, twoi zawodnicy dostali powołania od trenerów kadry?
Na chwilę obecną jeszcze nie. No Bartek jest, można powiedzieć, no najlepszym zawodnikiem. No, przez trzy lata opuścił dwa treningi z tego względu, że no, był po walkach i miał kontuzję i nie przyszedł. On zawsze jest rygorystyczny, obowiązkowy, także, także no, tutaj widzę w nim potencjał. Dwa, że ma dopiero dwadzieścia jeden lat. Nie przegrał na chwilę obecną na M M A Polska żadnego, żadnego pojedynku. Wszystkie skończył przed czasem, więc no, tylko patrzeć, jak, jak ktoś wyżej się nim zainteresuje i na to bym liczył i tego mu życzę z całego serca. I mam nadzieję, że wszyscy moi zawodnicy gdzieś tam e, dotkną tej, tej kariery zawodniczej, żeby mogli też zawalczyć na e, większych galach, aczkolwiek nie, nie ukrywam, że Sparta będzie, można powiedzieć, taką większą organizacją. Czas pokaże, ale idziemy w tym kierunku.
No to w takim razie życzymy Ci oczywiście tego, żeby to było. Zapraszamy oczywiście na fanpage klubu M K S Warrior Team, gdzie znajdziecie informacje dotyczące biletów gali Sparta osiem. No i tak jak sobie powiedziałeś, tak, niech to Sparta będzie trampoliną dla tych młodych chłopaków, żeby tak jak ty później też mogli walczyć, chociażby w tym Fighters with Night K S W w Babilonie, który tutaj w tej okolicy też swoje gale robi. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Zapraszam jeszcze raz wszystkich serdecznie kibiców i miłośników sportów walki. dziewiątego grudnia do Baranowa będzie się działo.